Klub zrobiliśmy w dwa tysiące czternastym roku po to, żeby była alternatywa dla tych knajp, barów, w których tylko się pije, nic się nie robi. Chcieliśmy mieć miejsce, w którym możemy się rozwijać, w którym się możemy ukryć przed całym światem i w swoim towarzystwie tworzyć. Od początku były wieczory improwizacyjne, które szybko przerodziły się w oficjalne jam session. Na jam session ludzie poznają się ze sobą, skła-, muzycy się mieszają, składy się mieszają. W naturalnych warunkach powstają nowe zespoły. Przez ten czas powstało chyba osiem zespołów tutaj. Niektóre zakończyły już swoją działalność, przekształciły się w co innego, a inne grają, odnoszą swoje mniejsze, większe sukcesy. Nie chcemy kończyć z nimi współpracy. Na dziś mamy scenę wyposażoną w nagłośnienie, instrumenty, mamy firmę, stowarzyszenie. Chcemy poszerzyć działalność, chcemy się rozwijać razem z tymi zespołami. Chcemy się poszerzyć o studio nagrań, o wydawnictwo. Stawiamy już w tym kierunku pierwsze kroki. W tym celu zrobiliśmy na przykład projekt C K M.
C K M, Cieszyńska Kronika Muzyczna. W ramach realizacji projektu C K M tworzymy płytę składankę, dziewięć utworów, dziewięciu różnych zespołów. Ta płyta jest wysyłana do organizatorów festiwali, do organizatorów koncertów. Część tych płyt będziemy sprzedawać, zyski ze sprzedaży trafią na konto Stowarzyszenia Anielski Młyn. Duża ilość egzemplarzy będzie dodatkiem do czteropaka piwa z naszego cieszyńskiego browaru zamkowego. Ale C K M to nie tylko ta płyta. To są relacje międzyzespołowe, to są wspólne koncerty, wspólne wyjazdy, wspólne jam session, wspólny profil facebookowy pod tytułem Cieszyńska Kronika Muzyczna, gdzie zamieszczamy wywiady z zespołami. Docelowo mają być tam wywiady ze wszystkimi, mają być opisy wszystkich. Małymi kroczkami to realizujemy. Ciągle istnieje nadzieja, że wszystko to przerodzi się w jakiś mały cieszyński festiwal muzyczny.